Tutaj tworzymy rozwiązania, które sprawiają, że Twój klub fitness działa sprawnie, a liczba klubowiczów i zyski rosną szybciej. To my stoimy za systemem, z którego korzystasz w klubie fitness i na co dzień wspieramy Twój model biznesowy. Zespół eFitness tworzy ponad 60 osób. Poznajmy się lepiej.
Działamy od 2010 roku, wspieramy kluby fitness w ponad 10 krajach Europy. Tworzymy narzędzia, które pomagają biznesom rosnąć, bez względu na to, czy są to duże sieci klubów, czy butikowe studia treningu.
Tworzymy innowacyjne rozwiązania, które ułatwiają zarządzanie klubami fitness.
Codziennie pomagamy naszym klientom rozwiązywać problemy i wdrażać nowe funkcje. Zależy nam na szybkim i efektywnym wsparciu. Pomagamy na każdym etapie korzystania z systemu.
Naszym celem jest tworzenie funkcji, które zapewniają klientom klubów jeszcze lepsze doświadczenia. Tworzymy także funkcjonalne rozwiązania, takie jak eFitness Scanner dla jeszcze wygodniejszych wejść do klubu, czy eFitness App dla klubowiczów.
Nieustannie pracujemy nad ulepszeniami, testujemy nowe funkcje i zmieniamy branżę fitness.
Tworzymy technologię, ale przede wszystkim budujemy relacje. To ludzie stoją za naszym sukcesem.
Poznaj nas bliżej i zobacz, jak możemy pomóc Twojemu klubowi.